Dzień dobry Państwu, nazywam się Michał Matusz i reprezentuję firmę Limagrain Polska. Znajdujemy się dzisiaj w ten słoneczny dzień niedaleko Legnicy, w województwie dolnośląskim na plantacji rzepaku L G Ambassador. Dlaczego przyjechaliśmy właśnie na Ambasadora? Bo następuje teraz ten kluczowy moment w uprawie rzepaku, kiedy rzepak transportuje cały zmagazynowany do tej pory azot do łuszczyn i napełnia swoje ziarno. A L G Ambassador jest to nowa odmiana z portfolio firmy Limagrain o bardzo wysokim potencjale plonowania, co potwierdzają badania coborowskie, bardzo g-, rozbudowanym kompleksie cech odpornościowych, oczywiście odporność na wirusa żółtaczki rzepy, odporność na pękanie łuszczyn i osypywanie się nasion, wybitna mrozoodporność i odporność na suchą zgniliznę kapustnych, a także nowy program hodowlany M-Flex. Właśnie ten M-Flex w tym momencie pokazuje całą okazałość tej odmiany. Dlatego, że L G Ambassador jest to odmiana efektywniej wykorzystująca azot, co potwierdzają nasze badania. W tym kluczowym momencie, kiedy następuje remobilizacja azotu do łuszczyn, rozgrywa się ten najważniejszy moment. L G Ambassador jest to odmiana numer jeden pod względem plonowania w Polsce w-, za dwa lata rejestracji oraz w Niemczech, a także czołowa odmiana na rynkach europejskich. Nie może jej zabraknąć u Państwa w gospodarstwie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kontaktu.